Witam, nazywam się Fabian Błaszkiewicz. Dzisiaj w tym krótkim filmie chcę się z Tobą podzielić jedną bardzo istotną dla mnie, ale jak się okazuje dla całego świata szkoleń rozwoju osobistego sprawą. Pytanie proste, które chcę zadać nie tylko po to, żeby sprowokować Ciebie i siebie wciąż do myślenia, ale także po to, żeby zacząć udzielać odpowiedzi. Mianowicie, dlaczego, niezależnie od tego, że wiemy, iż to na pewno tak nie działa, dlaczego wciąż jako punkt wyjścia prawie każdego systemu rozwojowego i motywacyjnego proponuje się dzisiaj ustanawianie celów? Okej, czasem nie zaczyna się od razu od pytania, jakie masz cele do osiągnięcia. Ale założenie jest takie, żeby pobudzić ludzi do tego, by odwołali się do swoich marzeń, by zaczęli sobie wyobrażać, jak mogłoby być lepiej i wspanialej w ich życiu, a następnie natychmiast skłania się ich do tego, żeby zapisali sobie na przykład na kartce, oczywiście zwizualizowali najpierw, potem zapisali, w jakiś inny sposób utrwalili jak najprecyzyjniej z konkretnymi datami swoje życiowe cele. Założenie jest jakie? Proste. Jeżeli masz wyznaczone cele życiowe, to wiesz, gdzie masz dojść drogą, na którą chcesz wejść. Wówczas możesz ustanowić sobie, przygotować jakiś plan i to wszystko. Cel, kierunek, plan będą dla ciebie motywujące. Natomiast, jeszcze raz powtarzam, z praktyki, to już od kilkunastu, jeżeli nie kilkudziesięciu lat, wiemy świetnie o tym, że tak nie jest, że to nie działa. Okej. Niektórzy z was powiedzą, zaraz, ja sobie tak zrobiłem, napisałem cele, wymyśliłem jeden czy drugi, udało mi się je zrealizować w życiu, świetnie. Niektórzy w tym momencie być może się obruszą i powiedzą, zaraz, ale mi się udało tam coś kiedyś sobie zapisać, wymarzyć, zapisać, pomyśleć, zadziałać i osiągnąć. Okej. Nie powiedziałem, że cele, wyznaczanie celów, planowanie drogi do ich osiągnięcia jest w ogóle nieskuteczne. Chodzi tylko o to, że jest skuteczne w pewnym kontekście i nigdy, ale to nigdy nie może się pojawić na początku, ale właśnie w owym pewnym, konkretnym kontekście. Po pierwsze, ludzie, którzy osiągają cele, dlatego że wcześniej je sobie zwizualizowali, wyznaczyli datę realizacji, Zapisali, jak będzie wyglądał ich stan i po czym będą w stanie poznać, że osiągnęli swój cel. Po pierwsze, takich ludzi, bądźmy szczerzy, ci zwłaszcza, którzy zajmują się profesjonalnie rozwojem osobistym, jest niewielu, jeżeli zaczynali od tego właśnie etapu. Po drugie, masa informacji, na przykład ta sławna historia z badaniem na Uniwersytecie Yale, kiedy to ktoś tam, jakiś badacz rzekomo zaproponował grupie studentów, żeby sobie o czymś zamarzyli i zaplanowali, zapisali na kartkach i nosili następnie te kartki przy sobie w portfelach. I całe to badanie, że mała grupa ludzi rzeczywiście to zrobiła, ale później się okazało, że pod względem materialnym, emocjonalnym, relacji w rodzinie itd., itd., że się mieli znacznie lepiej niż pozostali, to jest oczywista bzdura. Znaczy historia, która rzeczywiście podbudowywałaby pewną koncepcję, ale historia, która jest zupełnie z palca wyssana. Dla tych, którzy chcieliby to dokładnie sprawdzić, to w opisie do tego filmu znajdziecie m.in. link do Frequently Asked Questions Uniwersytetu Yale, na którym rzekomo to badanie zostało przeprowadzone, gdzie tenże uniwersytet odpowiada, odpowiednie oddelegowane do tego osoby odpowiadają, że nigdy tego rodzaju eksperyment nie został tam przeprowadzony, ani nie jest wiadomo, żeby gdziekolwiek indziej miał być przeprowadzony. Jeszcze raz powtarzam, to nie znaczy, że wyznaczanie celów nie ma sensu. Ma sens, ale tylko kiedy jest kolejnym elementem układanki, a nie kiedy się od niego zaczyna. Nie jest prawdą, że wyznaczanie celów może cię zmotywować do ich osiągania. To byłoby przecież wewnętrzne masło maślane. Tylko i wyłącznie wyznaczając sobie cele, osiągają je ci, którzy na przykład nieświadomie, rzadko tylko świadomie, ale ci, którzy posiadają coś uprzedniego w stosunku do celów. Co to zatem jest? W moim systemie rozwoju osobistego, osiągania sukcesów, pracy także nad realizacją procesu twórczego, czyli procesu, w ramach którego chcemy, żeby się zaczęło od myśli, ale nie skończyło na gadaniu, lecz skończyło na konkretnym dziele, ja nazywam to motywem życia. Dokładnie tę samą koncepcję, nieco inaczej obudowaną, ponieważ służącą Innemu procesowi terapeutycznemu profesor Viktor Emanuel Frankl nazywał sensem życia. W jeszcze innych modelach budowy wzrostu osobowego znajdziecie inne terminy, mianowicie źródło szczęścia lub źródło poczucia szczęścia. Jeszcze inni, na przykład w duchowości, nazwą ten element powołaniem osobistym czy powołaniem indywidualnym. Jeszcze inni nazwą po prostu w filozofii na przykład ten element poczuciem własnej, jeszcze raz podkreślę, osobistej i indywidualnej tożsamości. Stąd zresztą słowo motywacja i sławny już dzisiaj wzór, który powiada, że motywacja równa się motyw plus akcja. Widzisz, jeżeli znasz swój motyw życia, wiesz, kim jesteś, a w każdym razie kim masz być, kim masz się stać, jakiego rodzaju potencjał tkwi w tobie, żeby się rozwinął w pełnowartościowy akt, jakby powiedział Arystoteles czy święty Tomasz z Akwinu, jeżeli to wiesz, to wówczas w każdym momencie swojego życia, na każdym etapie swojego życia wystarczy, że zadasz proste, magiczne, proste pytanie, co teraz? Skoro moim motywem życia, sensem mojego życia jest być takim i takim, tym i tym, tą i tą, to co teraz mogę zrobić, żeby jeszcze pełniej ów motyw życia wyrazić? Widzisz, w tym sensie wyznaczanie sobie celów jest już akcją wynikającą z motywu. Jeżeli wyznaczasz sobie cele na podstawie twojego motywu życia, wówczas masz automatycznie motywację, ponieważ motyw plus taka akcja jak wyznaczanie celów równa się motywacja. Ludzie, którzy mają wewnętrzne, nawet nie do końca uświadomione przekonania na temat swojego powołania osobistego czy swej tożsamości, którzy wiedzą, kim jeszcze bardziej chcieliby się stać, jeśli wyznaczają cele, to je osiągają, ponieważ są autentycznie zmotywowani, bo są w bezpośredniej i nieustającej komunikacji ze swoim osobistym, wewnętrznym motywem życia. Zwróć też uwagę na jeszcze jedną kwestię. Dogmat, który należy podważyć, funkcjonujący w wielu systemach psychologicznych, psychoterapeutycznych czy antropologicznych. Mianowicie, że po to między innymi potrzebujemy wyznaczać sobie cele, a następnie za wszelką cenę, wiernie, konsekwentnie i lojalnie, nie wobec siebie, zauważ, ale wobec celu dążyć do ich osiągnięcia, ponieważ to buduje rzekomo nasze poczucie własnej wartości. Nie.
Tylko i wyłącznie osiąganie celów na drodze do stania się naprawdę sobą, a zatem osiąganie celów, które mają ci pomóc wygrać w swoim życiu, jak motyw muzyczny, twój motyw osobisty, motyw życiowy, coś, co jest sensem, jeszcze raz powtórzę za Franklem, twojego życia, tylko ci, osiągając owe cele, dopóki one też taki mają sens i takie znaczenie, tylko ci rzeczywiście upewniają się w swojej wartości. Ale zauważ, jeżeli pewnego dnia w połowie drogi do osiągnięcia jakiegoś celu nagle stwierdzasz, że podążanie dalej tą drogą nie realizuje już tak, jak ci się kiedyś wydawało, albo w ogóle twojego życiowego motywu, sensu twojego życia, sprawia wręcz, że tracisz kontrolę ze źródłem szczęścia w sobie, wówczas możesz zupełnie spokojnie zerwać z tą drogą, zrezygnować z tego celu, bez żadnego narażania się na utratę poczucia tożsamości, czy tego, co nazywamy self-esteem, poczucia własnej wartości. Dlaczego? Ponieważ ono nie wynika z rzeczy, które realizujesz na zewnątrz, nigdy, ale wynika z ciebie, z samoświadomości tego, kim jesteś. Możesz w każdej chwili, jeszcze raz powtarzam, zmienić sobie cel, wyznaczyć kolejny. W pewnym sensie niektórzy mogliby iść przez życie, nie osiągając żadnego z wyznaczonych sobie uprzednio celów. A i tak, jeżeli są wierni swojemu motywowi życia, zrobią więcej znacznie, znacznie więcej na zewnątrz, nawet tego nie zauważą, niż ci, którzy się spinają wewnętrznie i mówią teraz to, teraz tamto, którzy w cyferkach sobie ustalają kolejne etapy swojego rozwoju, szczeble osiągnięć pasywnego przychodu itd., itd. Teraz ktoś powie, dobrze, w takim razie czym jest ów motyw życia? Jak go odkryć? Moim zadaniem dziś było pobudzić Cię do myślenia w ten sposób. Być może podprowadzić Cię pod intuicję, co to może oznaczać dla Ciebie. Ale jeżeli rzeczywiście chcesz nie tylko sobie teoretycznie na to pytanie odpowiedzieć, ale poznać doświadczalnie, jaki jest Twój motyw życia, potrzebujesz, z zewnątrz możesz przyjąć tylko pomocną dłoń i podprowadzenie, ale ostatecznie potrzebujesz takiego rodzaju ekspresji, autoekspresji i wejścia w siebie, która ciebie zamieni we własnego przewodnika na tej drodze, która sprawi, że twoje doświadczenie będzie twoje i tylko twoje. Do takiego doświadczenia zapraszam.